Siedziałam przy naszym dębowym stole, w sercu naszej konoby w Splicie, i czułam, jak słońce z Dalmacji grzeje mnie przez otwarte okno. Ten zapach, mieszanka soli, lawendy i duszonych warzyw pasztikady, to był zapach mojego całego życia. To był nedjelni ručak, niedzielny obiad, moment, kiedy czas zatrzymywał się, a my, rodzina, siadaliśmy razem, by celebrować to, co nienaruszalne. Miałam pięćdziesiąt pięć lat, a z Marko byliśmy małżeństwem od ponad trzydziestu, zbudowaliśmy dom, wychowaliśmy dwójkę wspaniałych dzieci, które dziś siedziały naprzeciwko. Nasza Anna, prawniczka z Zagrzebia, i młodszy Luka, inżynier w Rijece. Tego dnia wszystko wydawało się idealne. Marko, mój mąż, siedział po mojej prawej, jak zwykle, głośno opowiadając o planowanym rejsie na Hvar. Służyłam mu całe życie. Dbałam o ten dom, o tradycję, o każde święto. To ja zadecydowałam o kupnie tego domu na Maljanie, z widokiem na Adriatyk. Wiedziałam, że to miejsce nas uziemia. Wokół stołu panował gwar, stukot sztućców, chorwackie przekomarzanie się, dźwięk nalewanego bingacza. Ale mimo tego zgiełku czułam w sobie dziwny, lodowaty spokój. Taki, jaki towarzyszy ci, gdy wiesz, że zaraz spadnie bomba, ale ty masz już na sobie kamizelkę kuloodporną. Ostatnie miesiące były dziwne. Marko zaczął kupować sobie drogie, nowe koszule, których nigdy wcześniej nie nosił. Zmienił swój codzienny rakija na droższego kouniaka. A co najgorsze, zaczął używać słów, których nauczył się z jakiejś zagranicznej książki, a które kompletnie nie pasowały do naszego dalmatyńskiego, prostego życia. Był spięty, zbyt radosny, zbyt głośny. I teraz, gdy podawałam mu talerz pełen świeżo upieczonej janieciej peki, poczułam jego wzrok. Wiedziałam. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Marko odchrząknął tak głośno, że nawet nasza babcia, która zazwyczaj nie słyszała dzwonów katedry Święta Duje, spojrzała na niego z zaciekawieniem. Wszyscy umilkli. W chorwackiej rodzinie, gdy ojciec rodziny ogłasza ciszę przy stole, to znaczy, że nadchodzi coś ważnego. Coś, co albo przyniesie wielki honor, albo ogromny wstyd. Moje dzieci, Anna i Luka, spojrzały na mnie, a ja uśmiechnęłam się do nich, ale to był uśmiech, który nie docierał do oczu. Marko odłożył widelec. Spojrzał na mnie, a w jego oczach nie było ani miłości, ani szacunku, tylko taka nowa, obca pycha. Pycha człowieka, który myśli, że odkrył Amerykę, a my tkwiliśmy w średniowieczu. Wziął głęboki oddech, przetarł usta lnianą serwetką i powiedział to, co musiał powiedzieć. Nie wprost, oczywiście.
Chorwaci kochają teatr. Zaczepił babcię, pytając o jej młodość, o to, jak zmieniły się czasy. Babciu, twoje pokolenie żyło w sztywnych ramach, zaczął, a babcia natychmiast się skrzywiła. M Y, Daria i ja jesteśmy inni. My chcemy żyć w prawdzie. Jesteśmy dorośli, wyzwoleni i po długich, bardzo długich rozmowach, które doprowadziły nas do głębokiego zrozumienia, postanowiliśmy, urwał w kluczowym momencie, żeby zobaczyć, jak wszyscy wciągają powietrze. Czekał. Byłam jedyną osobą, która jadła dalej pikę. Spokojnie, z pełną świadomością, że jem jego ostatnią dobrą pikę w tym domu. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Cisza była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Tylko ja nadal przeżuwałam, ciesząc się chrupiącą skórką i delikatnym mięsem, co musiało go doprowadzać do szału. W końcu, nie mogąc znieść tej ciszy, Marko wyprostował się, wziął haust wina i uśmiechnął się do reszty rodziny, włączając to moją siostrę i jej męża, którzy przyjechali z Makarskiej. Postanowiliśmy, że nadszedł czas, aby nasza miłość ewoluowała, oświadczył głosem, który miał brzmieć uroczyście, ale brzmiał po prostu żałośnie. Po trzydziestu latach budowania związku doszliśmy do etapu, w którym oboje zasługujemy na szczęście. Na szczęście bez ograniczeń, bez poczucia winy. Dlatego właśnie, dragi Moudzi, tu znowu na mnie spojrzał, czekając na moją reakcję, na gniew, na łzy, na protest. Ale nic z tego. Tylko mój talerz robił się coraz bardziej pusty. Wreszcie wypalił to. Cała jego mowa na nic się zdała, gdy w końcu wykrztusił, mamy otwarte małżeństwo. Daria i ja zgadzamy się, że każdy z nas może mieć inne, pozazwiązkowe relacje. Robimy to dla siebie i dla naszej wspólnej prawdy. Reakcja była natychmiastowa i brutalna. Moja siostra upuściła szklankę. Babcia zaczęła mamrotać modlitwę. Anna, moja córka, wstała tak szybko, że przewróciła krzesło. Tato, co ty opowiadasz? To jest żart? Przecież żyjecie razem całe życie. Gdzie w naszej tradycji jest miejsce na takie głuposti? Luka milczał, ale jego pięści zacisnęły się tak mocno, że aż pobielały mu kostki. Marko był uszczęśliwiony. Osiągnął swój cel.
Wzbudził szok. To był ten moment, na który czekałam. Widziałam, jak Marko pławiał się w reakcji rodziny. Czerpał energię z ich zszokowania, z ich wstydu. Myślał, że mnie upokorzył, że narzucił mi nową, bolesną rzeczywistość. Ale ja miałam za sobą pięćdziesiąt pięć lat życia, w tym trzydzieści lat w małżeństwie z nim, i nauczyłam się, że życie to nie jest serial telewizyjny, w którym wszystko jest proste. Życie w Chorwacji, w tradycji, nauczyło mnie, że największe bitwy wygrywa się w ciszy, w kuchni, przy biurku, a nie krzykiem przy stole. Wstałam. Płynnym, spokojnym ruchem, jakbym podchodziła do pieca, by sprawdzić chleb. Podniosłam szklankę z wodą, poprosiłam Anę, żeby usiadła, a jej oczy były pełne łez i gniewu. Musiałam ich uspokoić, musiałam odzyskać kontrolę nad tą sytuacją. Mój głos był cichy, ale odbijał się echem w tej gęstej ciszy, mocniejszy niż głośny krzyk Marko. Dziękuję, Marko, że postanowiłeś nas wszystkich poinformować o swojej decyzji. A przede wszystkim o swoim szczęściu bez ograniczeń, powiedziałam, podkreślając ostatnie słowa. Spojrzałam na niego. Jego uśmiech zrzedł. To prawda, dragi. Nasze małżeństwo ewoluuje. Właśnie dlatego muszę ci ogłosić, że twoje oświadczenie o otwartym małżeństwie jest… Wzięłam głęboki wdech, spojrzałam na dzieci, które trzymały się za ręce. Jest spóźnione o dokładnie siedemnaście miesięcy. Rodzina zamarła. Marko otworzył usta, ale żaden dźwięk z nich nie wyszedł. Miałam ich. Czułam, jak całe jego poczucie kontroli rozpada się na kawałki. Siedemnaście miesięcy? Powtórzył Marko, a jego głos był skrzekliwy, cienki, ledwo słyszalny, kompletnie niepodobny do głośnego, pewnego siebie mężczyzny sprzed chwili. Nawet babcia przestała się modlić i spojrzała na mnie z pytającym wzrokiem. Otworzone małżeństwo było dla niej skandalem, ale ten nagły zwrot akcji przerósł wszelkie skandale, jakie widziała od czasów drugiej wojny światowej. Anna, moja córka, usiadła, ale nie spuszczała ze mnie wzroku. W jej oczach czaiła się mieszanka ulgi i przerażenia. Tak, Marko, siedemnaście miesięcy, odpowiedziałam, a mój głos nadal był spokojny i pewny. Zaczęłam powoli, rytmicznie, jakbym opowiadała jakąś starą dalmatyńską legendę, a nie historię naszego rozpadu. Pamiętasz, jak rok i pięć miesięcy temu pojechałam na dwutygodniowy kurs gotowania do Szybeniku? Mówiłeś, że powinnam się rozerwać, że jesteś zajęty sprawami biznesowymi w Zagrzebiu.
Mój wzrok był wbity w niego, a on stawał się coraz błędszy, jak posąg z Brač, powoli tracący kolor. Wszyscy w rodzinie wiedzieli, że Marko był zajęty tymi swoimi biznesami, a ja, naiwna żona, dbałam o dom. Otóż nie pojechałam na kurs gotowania, kontynuowałam, uśmiechając się lekko. Pojechałam do Szybeniku, ale prosto do kancelarii prawnej. Spotkałam się z najlepszym prawnikiem rozwodowym w Chorwacji, panem Wukowiciem. Postanowiłam, że nie będę czekać, aż ogłosisz swoje wyzwolenie, bo twoje wyzwolenie kosztowałoby naszą rodzinę, ten dom, tę konobę. Postanowiłam, że to ja będę dyktować warunki naszego otwarcia. To było dopiero pierwsze pociągnięcie pędzla na jego wizerunku. Marko wstał, uderzając pięścią w stół. Pljeskavica na talerzu Luki podskoczyła. Ty, ty kłamiesz! Krzyknął, w końcu odzyskując głos. Nie byłoby nas stać na Wukowicia. A poza tym, to nie ma sensu. Chciałaś rozwodu, po prostu byś go zażądała, a nie opowiadała tych bzdur przy rodzinie. W jego oczach pojawił się paniczny strach. Strach przed utratą kontroli, strach przed wizerunkiem, który budował latami w naszej małej, tradycyjnej społeczności. Ach, to by nie pasowało do twojego scenariusza, prawda? Powiedziałam, wzruszając ramionami. Ty potrzebowałeś mnie jako tej, która płacze, która błaga, która na koniec zgadza się na twoje otwarte małżeństwo, żebyś mógł z czystym sumieniem spotykać się z tą młodą. Mój wzrok prześlizgnął się po jego ręce, na której znowu nosił obrączkę. Zdjął ją na czas biznesów w Zagrzebiu, ale założył ją na obiad. Ironia losu. Co to ma wspólnego z Szybenikiem? Zapytał Luka, mój syn, który był bardziej logiczny niż emocjonalny. Tęskniłam za jego racjonalnym głosem w tym chaosie. Ma to wszystko wspólne, synu. Po pierwsze, to Vuković doradził mi, żeby nie mówić ani słowa, czekać. Po drugie, aby mieć pieniądze na najlepszego prawnika i na zabezpieczenie waszej przyszłości, bo ja nie dostanę w Chorwacji dobrej pracy w moim wieku, postanowiłam zrealizować stary pomysł. Sprzedałam. No właśnie, Marko. Wiesz, co sprzedałam? Spojrzałam na niego, oczekując, że to on powie to głośno, ale on był niemy. Wyglądał, jakby go ktoś uderzył prądem. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Dobrze, powiedziałam, uśmiechając się zimno.
Skoro ty nie chcesz, ja to powiem. Sprzedałam działkę, którą odziedziczyłeś po swoim wuju Stipe, tę na wyspie Vis. Tę, którą miałeś sprzedać kiedyś i kupić nam jacht. Cała rodzina zamarła. Ta działka była świętością. Piękna ziemia z gajem oliwnym, położona nad samym morzem. Marko od lat powtarzał, że jest to jego fundusz emerytalny. Jakim cudem mogłaś to sprzedać? Wykrzyczał, wreszcie reagując na coś, co naprawdę go dotykało, pieniądze i majątek. Była na mnie. Nie mogłaś. A jednak mogłam, Dragi. Kiedy twoja matka zmarła, to ty, we wspaniałomyślnym przypływie uczuć, przepisałeś na mnie połowę tej ziemi, żeby było sprawiedliwie dla dzieci. Nie doczytałeś małej literki, która dawała mi pełnomocnictwo do zarządzania całością w razie twojej nieobecności. A twoje wyjazdy do Zagrzebia były wystarczającą nieobecnością dla prawnika, by uruchomić procedurę. Triumfowałam. To była zemsta kobiety, która ma pięćdziesiąt pięć lat i nie ma już czasu na głupie kompromisy. Opowiedziałam im, jak znalazłam kupca z Niemiec, który zapłacił gotówką i to sumę, o której Marko mógł tylko marzyć. Pieniądze były już na moim nowym, wyłącznie moim koncie w Rijeka, zabezpieczone na przyszłość moją i naszych dzieci. To nie była tylko zdrada. To było podważenie jego męskości, jego statusu. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Sprzedałaś moją ziemię, moją schedę, żeby opłacić rozwód, którego nawet nie ma? Marko był już cały czerwony. Teraz już nikt nie zwracał uwagi na pikę. Anna zamilkła. Luka patrzył na ojca z takim zawodem, że aż zabolało mnie serce. To było to, czego się obawiałam, zniszczenie wizerunku ojca w oczach dzieci. Ale musiał ponieść konsekwencje swojej arogancji. Rozwód jest, powiedziałam cicho, ale z mocą. Dokładnie, to jest mój drugi punkt. Twoja propozycja otwartego małżeństwa jest spóźniona, bo formalnie, według chorwackiego prawa, od dwóch tygodni jesteśmy rozwiedzeni. Wyciągnęłam z kieszeni mojej sukienki kopertę. Nie była to duża koperta, ale ważyła tonę. Położyłam ją na stole, obok talerza Marko. To są kopie dokumentów, z datą stempla sądu w Szybeniku. Weszłam w posiadanie całego majątku, który był na mnie zapisany, plus połowy wspólnego dorobku, oczywiście. Ziemia na Vis to była tylko moja opłata za wolność.
Rodzina zaczęła szeptać. Szok. W tradycyjnym środowisku Chorwacji rozwód jest czymś, co się ukrywa, a nie ogłasza przy niedzielnym obiedzie. A już na pewno nie jest to rozwód, w którym kobieta przejmuje inicjatywę i majątek. Moja siostra, Wiera, która zawsze była wobec mnie krytyczna, teraz patrzyła na mnie z mieszanką szoku i podziwu. Marko sięgnął po kopertę z drżącymi rękami. Otworzył ją, jego oczy przebiegały nerwowo po chorwackich paragrafach, pieczęciach i podpisach. To, co widział, było rzeczywistością, której nie mógł znieść. Stracił kontrolę, stracił majątek, stracił wizerunek. A ja siedziałam spokojnie. Nawet babcia się uśmiechnęła, ale to był uśmiech pełen ulgi. Babcia nigdy nie lubiła, jak Marko się wywyższał. Ale dlaczego? Wrzasnął, podnosząc wzrok z nad dokumentów. Jeśli chciałaś rozwodu, dlaczego czekałaś? Dlaczego zrobiłaś ten cyrk z ogłoszeniem otwartego małżeństwa? A jak myślisz, Marko? Zapytałam, a w moim głosie pojawiła się nuta wreszcie uwolnionego bólu. Czy gdybym ci oświadczyła, chcę rozwodu, puściłbyś mi ten dom, ten gaj pomarańczowy, ten spokój? Nie. Zacząłbyś grać ofiarę, niszczyć mnie w Splicie, manipulować dziećmi. Twoje otwarte małżeństwo miało być twoim przykrywką, twoim alibi. Miałeś być wyzwolonym mężczyzną, a ja naiwną żoną. Wolałam, żeby twoje oświadczenie było tym, co cię o, a nie tym, co cię wybieli. W tym momencie wplotłam ostatni, najboleśniejszy element. Cała moja strategia, te siedemnaście miesięcy planowania, sprowadzały się do tego. Nie tylko rozwód i pieniądze. To musiała być kara dla jego pychy. Marko, powiedziałam, odkładając widelec. Znowu cisza. W tej ciszy każde słowo ważyło tysiąc kan. Twoje wyzwolenie kosztowało cię więcej niż myślisz. Bo twoja nowa miłość, ta młoda, która jest taka wyzwolona i taka nowoczesna, uśmiechnęłam się do niego, a mój uśmiech był ostatnim gwoździem do trumny jego dumy. Ona, ona była częścią mojej strategii. Marko zamarł. Cała jego pewność siebie, cała jego arogancja zniknęła. Wyglądał, jakby zobaczył ducha. Co ty mówisz, Daria? Nie rozumiem. Rozumiesz doskonale. Pamiętasz, jak zaczęłaś dostawać anonimowe wiadomości na Facebooku o tobie i o twoich romansach, z dokładnymi zdjęciami i adresami? Jego oczy otworzyły się szeroko.
Myślałeś, że to jakaś zazdrosna kobieta. A to był Luka. Spojrzałam na syna, który spuścił wzrok, ale skinął głową. Luka, mój cichy inżynier, wpadł na pomysł, jak udowodnić niewierność ojca w sposób, który nie pozostawiał złudzeń. Ta kobieta, ta Iwa, którą tak kochasz i która jest powodem twojego otwartego małżeństwa, głos mi się załamał, ale szybko go opanowałam. Ona jest moją daleką krewną, którą znalazłam za pośrednictwem prawnika. Jest biedną studentką z Liki, która potrzebowała pieniędzy na studia. Zgodziła się na tę rolę, udając twoją kochankę, by dostarczyć nam dowody twojej niewierności w zamian za dużą sumę pieniędzy. Reakcja była natychmiastowa i druzgocąca. Marko spojrzał na Lukę, a potem na mnie, z kompletną niewiarą. Czuł się oszukany, upokorzony i, co najgorsze, wykorzystany. Jego całe wyzwolenie było jedną wielką inscenizacją, której scenarzystą i reżyserem byłam ja. To nie jest prawda, wyszeptał, jego głos był pełen bólu, nie z powodu straconej miłości, ale z powodu straconej władzy. Ona mnie kocha. Jestem, jestem dla niej najważniejszy. Nie, Marko. Jesteś dla niej kasą, powiedziałam. Wystarczy, że zadzwonisz do swojego prawnika. Prawnik Iwi wyśle ci nagranie rozmowy, w której ona wyjaśnia, dlaczego musiała tak postąpić. Dostarczyła nam dowody i dostała pieniądze na swoje studia. Życzę jej wszystkiego dobrego. W przeciwieństwie do ciebie, Iwa była uczciwa co do swoich intencji. Wiedziałam, że to było brutalne. Ale pięćdziesiąt pięć lat w tradycyjnym, patriarchalnym społeczeństwie nauczyło mnie, że jeśli nie będziesz silna, zostaniesz zmiażdżona. Dzieci patrzyły na mnie z ulgą. Ulgą, że ich matka nie jest ofiarą, ale strategiem. Zatem to wszystko to jedna wielka intryga? Zapytała Anna, moja córka, prawniczka. To nie intryga, córko. To zabezpieczenie przyszłości, odpowiedziałam. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz i nie zapomnij zasubskrybować kanału. W tym momencie nastąpiła ostatnia, ostateczna cisza. Cisza, która była cięższa niż wszystko, co wydarzyło się wcześniej. Marko siedział, trzymając w dłoni dokumenty rozwodowe i wiedział, że stracił wszystko. Miłość, szacunek, majątek, a co najgorsze, wizerunek. Spojrzałam na moją rodzinę, Anę, Lukę, moją siostrę i babcię.
To jest nasz ostatni wspólny obiad w tym układzie, powiedziałam. Ten dom, ta konoba, zostaje dla mnie i dla dzieci. Sprzedaż ziemi na Vis pokryła rozwód i dała mi swobodę. A ty, Marko, masz pieniądze ze wspólnego konta na nowy start. Z Iwią, czy bez niej. Możesz pojechać do Zagrzebia i tam żyć swoim wyzwolonym życiem. A potem ogłosiłam to, co uciszyło wszystkich, to, co było moim ostatecznym plot twistem. To, co sprawiło, że nawet Marko podniósł na mnie wzrok ze łzami w oczach. Od jutra, powiedziałam, wstając i całując każde z moich dzieci w czoło. Ja i Luka wyjeżdżamy na studia do Polski. Luka na podyplomowe, a ja, ja w końcu spełnię swoje marzenie o studiowaniu historii sztuki. W Krakowie. Spojrzałam na Marko, a w moich oczach nie było już gniewu, tylko współczucie. Przez trzydzieści lat mówiłam po polsku tylko z wami. Teraz czas, żeby język mojego pochodzenia dał mi nową przyszłość. Nasze małżeństwo było zamknięte przez lata, Marko, i ty je otworzyłeś w najgorszym momencie. Ale ja tę szczelinę wykorzystałam, by wreszcie zacząć żyć. Wszyscy zamilkli. Stara Daria, chorwacka pani domu, zniknęła. Narodziła się nowa Polka, pięćdziesięciopięcioletnia studentka. Cały obiad, cały ten teatr, całe to otwarte małżeństwo poszło w zapomnienie. Wszyscy myśleli o jednym, o mnie, wyjeżdżającej na studia do Krakowa, po trzydziestu latach życia w Chorwacji. Marko stracił nie tylko żonę, ale i jej przyszłość. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz i nie zapomnij zasubskrybować kanału.